Mocne wejście Magdy Gessler
Czy to jest czysto? Sprawdzam.
w nowy sezon.
O Boże.
Dałem się wpieprzyć na dużą minę.
No i mleko się rozlało.
Chciałabym, żeby pani Magda nam pomogła.
Czarodziejską różdżką i...
Po góralsku. Zamieszać w garach. Dlaczego ty mnie oszukujesz? Chcesz siedzieć? Czas pokaże, co dalej.
Kuchenne rewolucje. Nowy sezon od czwartku o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć w T V N. Puchar Świata przenosi się do Finlandii. Trzymajmy kciuki za Polaków i udane zawody. Puchar Świata w Lahti. Konkurs indywidualny dziś o szesnastej czterdzieści i w niedzielę o piętnastej trzydzieści. A konkurs drużynowy jutro o piętnastej pięćdziesiąt pięć w T V N i Playerze.
Każdy z nas pragnie w życiu szczęścia, ale czym ono jest, jak je zdefiniować, a przede wszystkim jak je odnaleźć? Żeby znaleźć odpowiedzi na te pytania, pojechaliśmy do kraju, w którym spełniają się marzenia. Witaj, Ameryko!
Oto Stany, jakich nie znacie z filmów. Niezwykłe Stany Prokopa. Nowy sezon od niedzieli o jedenastej czterdzieści w T V N. Filmowy przebój.
To jest telewizja, to jest show!
Tak się wchodzi na szczyt.
Dwa słowa. Disco polo.
To jest biznes, show biznes.
No ale mamy hity.
Macie minutę.
Jesteś... Tak trzeba od razu gadać.
Disco polo, to jesteśmy my i o nas jest ta muzyka.
Oto co Polakowi w duszy gra.
Przecież on nas zabije.
Ty chcesz być gwiazdą, to ty się musisz zachowywać jak gwiazda.
Tomasz Kot, Dawid Ogrodnik. Disco Polo. Jutro o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć w T V N. Zamordowano młodą kobietę.
Córka prokuratora okręgowego była w ciąży. Szukamy noworodka.
Podejrzanym jest mąż ofiary.
Jak zabił żonę, to pewnie zabił też dziecko.
Ty jako jedyna upierasz się, że dzieciak żyje.
Pomożesz czy nie?
Trzeba mieć odwagę, żeby prawdzie spojrzeć w oczy.
Zaczyna się wyścig z czasem. Odwilż. Premiera telewizyjna w poniedziałek o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć w T V N.
Mam sny.
Premiera T V N.
Co widziałeś?
Już tylko
Kuba. Wracamy z nowym sezonem.
No w końcu.
Pięknie.
Świetnie.
Fantastycznie.
Mistrz.
Super.
Ja też tak uważam.
To jest moje guilty pleasure.
To jest nasz zlot dzisiaj.
Damy trochę rozrywki. Pewnie.
Tak, panie Kubo.
Ależ to będzie otwarcie.
Naprawdę najlepsze doświadczenie w moim życiu.
Kuba Wojewódzki wciąż w formie.
Kuba Wojewódzki. Nowy sezon od wtorku o dwudziestej drugiej czterdzieści w T V N.
W poprzedniej części dom rodzinny czterdziestotrzyletniej Moniki Górskiej.
Myślę, że to wszystko będzie idealne. Proszę zobaczyć, nasza blacha w ogóle nie przewiera. Do piekarnika. Temperatura musi być wysoka, dwieście stopni.